Istnieją trzy rzeczy, którymi interesuję się w życiu. Pisaniem książek, nagrywaniem filmików o pisaniu książek i nieumieraniem z głodu. Dzień dobry moi kochani, dzisiaj chciałem wam zaproponować coś bardzo niezwykłego, bo założyłem właśnie profil na portalu Patronite. Patronite to portal, na którym wy, widzowie, jesteście w stanie zostać moim patronem i wspomóc mnie jakąś drobną kwotą, żebym mógł dalej robić to, co robię, albo robić to, co robię z większym rozmachem. Dlaczego w tej kwestii potrzebuję waszej pomocy? Uczciwie mówiąc, chciałbym dostarczać wam więcej treści, chciałbym dostarczać więcej żywotu pisarza, Zapytaj Bobiersę, Bez Pardonu podcast, który wraca w tym miesiącu, felietonisty, każdego z tych materiałów i wiele, wiele więcej. Problem w tym, że brakuje mi już sił przerobowych i chociaż umiem montować i robię to całkiem nieźle, to brakuje mi niestety czasu na zajmowanie się wszystkimi sprawami i część obowiązków muszę oddelegować gdzieś dalej, dlatego też potrzebuję środków, żeby na przykład wynająć montażystę. Dodatkowo wasze wsparcie pozwoli mi ze spokojem zasypiać bez zastanawiania się, czy uda mi się przeżyć następnego dnia za pieniądze, które jeszcze posiadam. W zależności od tego, jaką kwotą chcielibyście mnie wspomóc, przygotowałem odpowiednie progi i nagrody do tych progów. Możecie wykupić sobie mentoring, czyli 45-minutową konsultację ze mną na dowolny, wybrany przez Was temat, w którym będziemy rozmawiać o zagadnieniach związanych z pisaniem. Ultimate Case Study, czyli godzinne omówienie fragmentu Twojego tekstu i całego streszczenia tekstu, gdzie znajduję błędy fabularne, gdzie znajduję jakieś potknięcia, co sądzę o warsztacie i jak książka rokuje, gdybyśmy mieli ją przedstawić wydawnictwu. A także Masterclass. Masterclass to zamknięta grupa facebookowa, na której raz na tydzień albo raz na 2 tygodnie będę umieszczać dedykowane wykłady, które będą dotyczyć branży pisarskiej, życia z pisania, warsztatu pisarskiego, tworzenia historii, fabuły i wszystkiego, całego enturażu, który możemy podciągnąć pod pisarstwo. Dodatkowo na grupie mastermindowej będę też wrzucać króciutkie filmiki dotyczące, można powiedzieć, żywotu pisania, treści, które gdzieś tam znalazły nagle się w internecie, które udało mi się gdzieś wyhaczyć i będą to krótkie, można powiedzieć, 5-minutowe filmiki, które też będą gdzieś mogły edukować tą zamkniętą grupę. A także dedykowane Q&A, które będzie publikowane wyłącznie na grupie Mastermindu. Bardzo zależy mi na tym, żeby każdy patron wyszedł zadowolony i żeby czuł, że każda złotówka włożona w rozwój mojej działalności zwróciła mu się przynajmniej w postaci wiedzy. Każda pomoc będzie mile widziana, nawet 5 złotych przeznaczone na Patronite daje niesamowitą radość i niesamowite wsparcie, bo ja na przykład w tym momencie wiem, że nie kupiłeś sobie cheeseburgera albo nie kupiłaś sobie szejka, tylko wolałaś przeznaczyć te pieniądze na rozwój mojego kanału, więc wygrałem z cheeseburgerem, co jest dla mnie niemałą satysfakcją. Link do Patronite'a pozostawiam w opisie. Za każdą wpłatę serdecznie dziękuję. Z mojej strony to wszystko, jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.